Jak człowiek może porzucić swoje życie skoncentrowane na ja i skupić się na życiu duszy? Przede wszystkim wymagany jest wgląd, fundamentalne zrozumienie życia w dialektycznej naturze. Ktokolwiek zdaje sobie sprawę z tego, że żyje w więzieniu, nie uczyni go akceptowalnym i nadającym się do życia, ale zrobi wszystko, by je opuścić. Najlepsze i najpiękniejsze aspekty życia w tej naturze i z tej natury są z zasady nieodpowiednie i niezadowalające. Jeśli to życie związane z kołem narodzin i śmierci i bycia oddzielonym od ducha zostanie zgłębione, istota ludzka osiągnie wewnętrzną ciszę. Ten, kto wie, że jego skoncentrowane na ja życie tworzy mur jego więzienia, nie tęskni już za czymś więcej, za czymś wyższym i piękniejszym dla siebie, dla swojego ja. Taka osoba tęskni za wyższym życiem duszy. Wtedy w ścianach więzienia ja pojawiają się otwory i pierwsze promienie boskiego słońca będą w stanie obudzić duszę. Dusza w sercu ożywa i dostarcza istocie ludzkiej pokarmu służącemu wyzwoleniu. Następnie dusza zwraca się do ludzkiej świadomości jako łagodny głos. Jak człowiek może usłyszeć ten łagodny głos? Dzieje się to poprzez całkowitą zmianę trybu życia, pozbawionym skupienia na ja i koncentracji na duszy jako centralnej zasadzie życia. Wtedy dusza będzie wspomagać i prowadzić człowieka. Ta rewolucja zaczyna się w sercu, bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje.